Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu, witam was w kolejnym odcinku z przebudowy zagranicznego klubu. Tym razem znajdziemy się we Włoszech, żeby przebudować zespół Napoli, czyli mistrza Włoch, który ma małą szansę w prawdziwym życiu na obronę tytułu, bo do prowadzącego w tabeli czy do Interu, czy Juventusu, no ma sporą stratę i ciężko będzie im w tym sezonie odrobić te straty. W Lidze Mistrzów mogą jeszcze powalczyć, bo awansowali do fazy pucharowej. No w fazie grupowej lepszy był od nich Real Madryt, oni zajęli drugie miejsce, ale to wystarczyło do awansu do fazy pucharowej, a tam szanse zawsze są. Wybrałem tutaj taktykę gra skrzydłami. Jeśli chodzi o to, jakich zatrudniłem trenerów, to miałem sporo szczęścia i udało mi się naprawdę zatrudnić fajnych fachowców, dzięki czemu myślę, że trening w drużynie będzie efektywny. No i to też wpłynie na dobry rozwój poszczególnych piłkarzy. A jak wygląda nasz podstawowy skład? To już w tym momencie Wam prezentuję. Trochę tutaj dokonujemy zmian, bo niektórzy są na ławce i tak dalej. I wtedy ten skład będzie przyzwoity, ale i tak transferów musimy dokonać, bo ten skład idealny nie jest. A jeśli dokonamy mądrych ruchów transferowych, to myślę, że obrona tytułu mistrzowskiego jest spokojnie w naszym zasięgu. 65 milionów budżetu no nie robi wielkiego wrażenia, ale jest to przyzwoity budżet, jak sprzedamy, to też pieniędzy będzie więcej. Mario Rui 27,5 miliona zamienia Napoli na Manchester City i myślę, że dla nas jest to świetny interes. Politano przychodzi do Real Madryt, prawie 35 milionów. Oby nas tylko nie skarcił w fazie grupowej, bo tutaj mamy ją jeszcze do rozegrania. Wygrany do tego turniej przedsezonowy, więcej zdobytych bramek niż Bayer Leverkusen. Jesteśmy wyżej niż Real Madryt, z nimi zremisowaliśmy. No i dzięki temu dostajemy prawie 5 milionów do budżetu. No i teraz nasz budżet transferowy wygląda ładnie, bo mamy 128 milionów do wydania, więc czas na zakupy. Na pewno potrzebujemy nowego stopera, no bo tutaj szału nie ma, tak delikatnie mówiąc. No i do tego przydałby się nam ktoś na skrzydło, a stoperów to w sumie nawet dwóch byśmy najlepiej mieli. I Gintera kupujemy 37,5 miliona, zamienia Freiburg na Napoli. Dla Niemca myślę ciekawy kierunek, może powalczyć o tytuł mistrzowski w kraju, a każdy chce mieć trofea w gablocie. Donyell Malen, Eumas plus 15 milionów i Borussia zgodziła się na ten transfer. Łatwo nie było, ale ostatecznie udało się go dokonać. Mamy kozackiego skrzydłowego i Jose Maria Jimenez zasiedział się w tym Atletico 41 milionów i teraz pogra sobie w Serie A, gdzie na pewno ze swoim pułapem umiejętności da sobie świetnie radę. I jeszcze kupujemy Luisa Enrique, Giovanni Simeone plus 16,5 miliona. Mamy takiego dobrego rezerwowego skrzydłowego, bo nasza ławka nie wyglądała ekskluzywnie. A Malenowi zmieniamy pozycję z prawego pomocnika na prawego skrzydłowego. Rośnie mu overall i to nas cieszy. I tak prezentuje się nasz podstawowy skład przed pierwszą kolejką ligową. Naszym rywalem jest Frosinone, czyli bardzo przeciętna drużyna. Nie oszukujmy się, patrzymy na ich skład, no nikogo byśmy z tego składu nie chcieli. Za to chcielibyśmy ich pokonać, więc przejdźmy do meczu. Dokonamy tutaj oczywiście normalnej symulacji. Liczy się tylko triumf. No i jak widzimy, Napoli realizuje ten plan od pierwszych minut. Piłka w polu karnym, 1-0, Osimhen, ładnie, 12 minuta i pierwsza bramka Nigeryjczyka.
No ale jak widzimy, Frosinone stara się odrobić straty 1-1. Oj, mamy sensację. Khedira zdobywa tutaj bramkę i w 16 minucie mamy remis. No ale my staramy się ponownie wyjść na prowadzenie. 2-1. Tak jest, Osimhen ładnie to zrobił z pola karnego. 58 minuta i walczy już od startu o koronę Króla Strzelców. A my dokonujemy zmian, bo też mamy przyzwoitych rezerwowych i przydałoby się to wykorzystać, ale Frosinone stara się odrobić straty. Piłka na pole karne i pudło, pudło, pudło. Oj, tutaj już oczami wyobraźni widziałem piłkę w bramce, nasz bramkarz wybija. Frosinone przechwytuje tą piłkę i stara się cały czas atakować, nie poddają się, ale sędzia im przerwał. I na szczęście wygrywamy po trudach 2-1. Zlekceważyliśmy ewidentnie rywala. De Jong do Paris Saint-Germain, Rodrigo do Manchesteru City i Alexander Arnold do Paris Saint-Germain, więc Paryżanie się zbroją. To były najgłośniejsze transfery letniego okna. U nas też fajne transfery, myślę, że takie przeprowadzone z głową. No i nasza faza grupowa Ligi Mistrzów. Łatwo nie będzie, bo mamy ciężką grupę, ale wygrywamy w pierwszej kolejce z Bragą 3-2. Było blisko, było naprawdę blisko remisu, a nawet i porażki w pewnym momencie. Porażka niestety u siebie z Realem Madryt, no królewscy dysponują zdecydowanie lepszym składem. Wygrana za to z Unionem 3-1, Kvaratskhelia, Zieliński i Osimhen naszymi bohaterami. No a po 10 kolejkach jesteśmy liderem w Serie A, tyle samo punktów co Roma, 3 więcej niż Inter, 4 więcej niż Milan, Salernitana na 5. miejscu, co ona tu robi? No w prawdziwym życiu im to nie grozi, ale jak widać w FIFA mają potencjał. Frosinone, czyli nasz rywal z pierwszej kolejki na samym dnie, a nasz podstawowy skład rozwija się niezwykle harmonijnie. No i wygrana z Unionem 2-1. Tak jest, Kvaratskhelia w bardzo dobrej formie. Wygrana również z Realem Madryt, więc jak widać nasz skład się rozwinął. I zostaje właśnie wygrana też z Juventusem 1-0 w ligowym klasyku. Dla nas bardzo ważnym meczu. Wygrana w Turynie zawsze cieszy, remis z Bragą w ostatniej kolejce, co oznacza, że Napoli zajmuje które miejsce? Pierwsze, tak jest, Królewscy z drugiego, a Union spada do Ligi Europy. A naszym rywalem będzie Real Sociedad. Co by nie mówić, losowanie marzeń. No i czas na półfinał Superpucharu Włoch. Naszym rywalem jest Fiorentina i wygrywamy 3-2 Malen, Kvaratskhelia, Osimhen, nasz ofensywny tercet. No i w finale czeka na nas Lazio. No co by nie mówić, w takim starciu musimy być faworytem. No ale wiadomo, mecze finałowe rządzą się swoimi prawami. Ginter niestety wypada. 3 tygodnie kontuzji Niemca. Oj, to jest duża strata dla naszego środka defensywy, ale trzeba sobie radzić, nie można się poddawać. Tak prezentuje się skład naszych rywali. To już wygląda lepiej, to nie jest Frosinone zdecydowanie. U nas na środku obrony Rrahmani się pojawił, czyli gracz z Kosowa. I obyśmy wykorzystali jego, powiedzmy, dobre walory defensywne i wygrali to spotkanie. Rzut rożny, piłka na pole karne 1-0, Osimhen, on strzela w ważnych meczach. 68 minuta, prowadzenie Napoli.
A to nie koniec tego spotkania. Lazio atakuje, wybijamy i zwyciężamy 1-0, skromnie, bo skromnie, ale najważniejszy jest triumf w Superpucharze Włoch i to trofeum ląduje w naszej gablocie. Osimhen wraz z Castellanosem po dwie bramki. Tutaj oczywiście najlepsi strzelcy. Zieliński wraz z kilkoma innymi piłkarzami po jednej asyście, a Meret jako jedyny miał czyste konto, brawo. No i tutaj 52 punkty po 20 kolejkach. Przewaga i nad Milanem, nad Romą, nad Interem, nad Juventusem. Wszystko układa się po naszej myśli. Pewnie zmierzamy, by obronić tytuł. Oby udało się tego dokonać. No i teraz zobaczmy sobie nasz podstawowy skład, który wygląda tak, jak wyglądać powinien. No i zobaczmy zimowe okno, najgłośniejsze transfery. Upamecano do United, Truffert do Brighton i Rice do Marsylii. To były właśnie najgłośniejsze ruchy. No i teraz nasza przygoda w Coppa Italia. Pierwsza runda zdecydowanie nas nie dotyczy, Cittadella pokonuje Cosenzę. Druga runda też mamy wolne. Podobnie jak w rundzie trzeciej przechodzimy do 1/8, pokonujemy Pizę 2-0. Przechodzimy do ćwierćfinału, przegrywamy z Fiorentiną. No nie, zemścili się na super puchar. Remis z Realem Sociedad w Lidze Mistrzów. Oj, to nie tak miało być. Ale jest jeszcze spotkanie rewanżowe, w międzyczasie pokonujemy Juventus 2-1, więc pokazaliśmy klasę w tym sezonie. 2-1 udało się awansować do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Tak jest. Eliminujemy drużynę z kraju Basków. Tak prezentują się pozostałe wyniki, choćby Inter czy Atletico wywalczyły awans. Celtic pokonuje Bayern, a my gramy z Manchesterem City. Oj, to nie jest dobre losowanie. No i tutaj widzimy 13 punktów przewagi nad Milanem, 14 nad Romą, 17 nad Interem. Wygląda to fenomenalnie po 30 kolejkach. Już naprawdę niewiele dzieli nas od obrony tytułu. A pamiętajmy, cały czas jeszcze walczymy na drugim froncie. W Lidze Mistrzów z Pucharu Włoch niestety odpadliśmy. Ale czas powalczyć i u siebie, i w Europie. No i remis w Manchesterze to jest nadzieja przed meczem rewanżowym. Jak będzie? Porażka 2-3, bramka Haalanda. Bramka Haalanda eliminuje nas z rozgrywek i niestety ćwierćfinał, jak widać, to jest nasz maksymalny poziom. Dalej gra Barcelona, Real Madryt, Manchester City i Inter. A nas niestety w tym elitarnym gronie brakuje. Półfinał nie dla nas. No i w ostatniej kolejce wygrywamy z Lecce 3-2, co oznacza, że Napoli czy obronił tytuł? Tak jest! 96 punktów na koncie, drugi Milan, trzeci Inter, czwarta Roma, piąty Juventus, na szóstym miejscu Fiorentina. Dość nisko Lazio, dopiero siódme miejsce w ligowej stawce. Atalanta ósma, no też poniżej oczekiwań. A w strefie spadkowej znalazły się takie drużyny jak Empoli, Genoa i Frosinone. Vlahović został królem strzelców, drugi Gonzalez. No Osimhen, jak na niego zaledwie 22 bramki. Jeśli chodzi o najlepszych asystentów, Kvaratskhelia to najlepszy, drugi Zieliński, też maestro z Polski i Meret najwięcej czystych kont, aż 18. Defensywa była naszą podstawą i tak na sam koniec prezentuje się nasz podstawowy skład. No transfery na pewno się spłaciły. Czy to Malen, Ginter czy Jimenez, moim zdaniem zagrali fajnie. Defensywa Ginter-Jimenez dała Meretowi też spokój, dzięki czemu zachował czyste konto wielokrotnie, a Malen przyzwoicie spisywał się na pozycji skrzydłowego.
Najwięcej występów Meret, Jimenez, Oliveira, Zambo Anguissa, Malen, Osimhen i Kvaratskhelia. Patrzymy na bramki. Osimhen najlepszy, drugi Malen, a trzeci Kvaratskhelia. Jeszcze asysty. Tutaj Kvaratskhelia najlepszy, drugi Zieliński, a trzeci Malen. 30 punktów Kanadyjce w 52 spotkaniach. Myślę, że godny wynik jak na skrzydłowego. No i wyniki z Serie B. Cremonese i Spezia z awansem, Palermo, Parma, Wenecja, Como, Bari, Sampdoria zagrają w barażach o udział we włoskiej elicie. A na samym dnie znalazła się drużyna Catanzaro. Kurczę, ta nazwa mi zdecydowanie podpasowała. Ocena menadżera 57, więc zarząd zdecydowanie nie był zachwycony moją pracą. Wiadomo, mistrzostwo obronione, ale wynik w pucharze poniżej oczekiwań. No i do tego też w Lidze Mistrzów odpadliśmy już na etapie ćwierćfinału, ale i tak możemy świętować, bo mamy tutaj puchar za mistrzostwo. Wiadomo, tutaj nie ma w sumie pucharu za super puchar, no ale cóż zrobić. Mamy tytuł mistrzowski i to jest chyba dla nas najważniejsze. No i zobaczmy puchary, których nie wygraliśmy, czyli sporo. Puchar Włoch na początek. Lazio pokonuje w finale naszego pogromcę, czyli Fiorentinę. Super Puchar Europy dla Manchesteru City pokonali Sevillę. Przechodzimy do Ligi Konferencji. Tam triumfuje Aston Villa, czyli klasyczny zwycięzca. Liga Europy dla Benfiki pokonali Milan w finale, a w Lidze Mistrzów triumfuje Real Madryt, pokonując Barcelonę. A jeśli chodzi o nas, zdobyliśmy Super Puchar Włoch, pokonując w finale Lazio. No i do tego zdobyliśmy Mistrzostwo Włoch. Przyzwoity sezon, niewybitny. Do wybitnego czegoś zabrakło, czy to zdobycia choćby Pucharu Włoch, czy Ligi Mistrzów, ale nie zawsze to się udaje. Ta przebudowa, jeśli chodzi o wynik na krajowym podwórku, myślę, że ok. 2 na 3 trofea zdobyte, czyli mistrzostwo i superpuchar, zabrakło pucharu. Na arenie międzynarodowej, gdybyśmy mieli trochę więcej szczęścia w losowaniu, może zaszlibyśmy dalej, ale niestety Manchester City okazał się być od nas lepszy. Niestety nie zawsze da się wszystko wygrać, a z tej przebudowy mogę być w miarę zadowolony. A jeśli chodzi o ten materiał, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jego obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!